Trener Norbert Daszkiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Norbert, jesteśmy tydzień po walce Marty. Co byś mógł o niej powiedzieć?
No co ja mógłbym powiedzieć? Jeśli chodzi o walkę Marty, to przede wszystkim jestem bardzo zadowolony z Marty. Jestem z niej dumny, jaki, jaki poczynia progres cały czas, jeśli chodzi w sporcie. Już nie mówię tylko o sporcie, ale także ogólnie o całokształt jej życia, bo znamy się już długo na różnych tam strefach jakby życia, nie tylko, nie tylko na macie. Także no co ja mogę powiedzieć? Walka super, nie podoba mi się werdykt, no ale co ja mogę zrobić? Takie jest moje zdanie, nie jestem do końca obiektywny i też nie mi o tym sądzić, no ale uważam, że mogłoby to być inaczej, nie?
Właśnie a propos werdyktu, werdyktu chciałem o tym porozmawiać, się na tym skupić. Minął prawie tydzień, kurz bitewny jeszcze nie opadł. I pytanie, co twoim zdaniem zadecydowało o tym wyniku?
Wiesz co, myślę, że tak jak się dowiadywałem, to w oczach sędziów mogło zadecydować chyba to, że gdzieś tam e, przeciwniczka Marty robiła po prostu gdzieś tam większą presję i tak dalej, i tak dalej. Ta pierwsza runda też wyglądała tak, że Marta trochę wyszła do niej przestraszona, gdzieś tam nie umiała się na początku odnaleźć, bo taka jest prawda i, i, i tą pierwszą rundę na pewno, na pewno wygrała tamta. No ale co mogło nie zadziałać? No według mnie trochę zabrakło pewności siebie, gdzieś tam trochę zdecydowania, ale to też wychodzi z tego, jakie Marta ma doświadczenie, też przegrała pierwszą walkę, też to była jej największa walka, najważniejsza i to każdy sportowiec, każdy zawodnik, który wychodzi, walczy, wie, o czym mówię. Czasami, czasami ciężko jest gdzieś tam wejść dobrze w walkę i sobie poukładać to wszystko w głowie, taktykę. No ale poza tym, tak jak mówię, no Marta pokazała się znowu z następnej strony, gdzieś tam z zapasów, gdzieś tam z twardego charakteru, z psychiki, też z zachowania, bo zachowała się jak mistrzyni, jak, jak sportowiec, z szacunkiem do przeciwnika, czego nie mogę powiedzieć gdzieś do końca o jej przeciwniczce i tej tam wywiady po walce dla mnie to jest ogólnie ego, poziom level dwa tysiące, ale no nie, nie mi to oceniać. Szkoda, że nie było tych legendarnych zapasów, bo, bo byliśmy na to przygotowani i, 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 i chcieliśmy gdzieś skonfrontować te legendarne zapasy, no ale, ale, no ale to tyle.
Właśnie, wynik w rundach jest dwa do jednego. Tak to widzieli sędziowie, a ty jak to widziałeś?
No wiadomo, że moje zdanie, tak jak mówię, jest nieobiektywne, wiadomo, że dla mnie Marta zawsze będzie wygrywać i w moich oczach zawsze będzie zwycięzcą, ale, ale jakbym miał mówić tak całkowicie realnie, no to mi po walce wydawało się, że pierwsza runda jest dla, dla tamtej, druga przez obalenie gdzieś tam już, już zaczęcie takiej trafiania mocnych ciosów przez Martę była dla Marty, a trzecia runda to już, no co mogę powiedzieć, no to już według mnie była dominacja Marty, także powinno być dwa jeden. Ewentualnie dwa, znaczy jeden jeden do remisu, nie? Druga runda ewentualnie na remis, no ale tak jak mówię, ja nie jestem sędzią, ja jestem zawodnikiem, trenerem, dla mnie moi zawodnicy są najlepsi, nawet jak przegrywają, to stoję za nimi murem, a w tym wypadku no uważam, że Marta jak jest mistrzynią, bo Marta była mistrzynią, tamta powinna oddać pas, nie oddała, więc mistrzynią została tylko dlatego, że sama o tym zdecydowała i do tej walki podchodziła jako pretendent do pasa i wydaje mi się, że każdy, każdy kto zna się na sporcie, czy to jest boks, czy to jest M M A, czy jakiekolwiek inne sporty, jak się wychodzi do mistrza, to albo trzeba go znokautować, poddać, albo zdecydowanie z nim wygrać, a nie wygrać tak pół na pół i myślę, że Płacz po walce, gdzieś tam Lil Masti też pokazał to, że ona chyba po prostu wiedziała, że jednak, jednak nie dała rady. No ale prezent dostała pod wczesną choinkę, no i tyle.
Mhm. Norbert, co możemy powiedzieć o przygotowaniach Marty? Między, między innymi był wyjazd do Tajlandii.
Jeśli chodzi o przygotowania Marty, no to na pewno inne, najlepsze przygotowania, takie na pewno najbardziej pełnowymiarowe pod względem takich zawodowych jakby przygotowań, bo i sparingi robiła z dobrymi dziewczynami zawodowymi, y, zawodniczkami w M M A i tak jak mówisz właśnie w Tajlandii, y, sparingi z zawodniczkami z U F C i nie z U F C, ogólnie z całego świata, bo tam gdzieś tam przyjeżdżają nie tylko mężczyźni, którzy walczą, ale też właśnie dużo kobiet, co jest fajne. No i myślę, że progres u Marty był widoczny bardzo, tak jak z każdej walki, no to myślę, że z tej walki był jeszcze większy chyba niż ostatnio, co nawet ja się nie spodziewałem. Już nie mówię o tym, jak psychicznie u niej gdzieś jako tam sportowc, jako, jako sportowcowi ta psychika idzie do przodu, no dla mnie bomba, nie? No myślę, że ta walka wiadomo, wyszła jak wyszła. Wiesz, my też, ja tak jest, ja, ja jestem takim zawodnikiem i uczę też tak Marty od zawsze, odkąd jest u mnie, że tu nie ma co się kaprysić, płakać i żalić, tam krzyczeć na sędziów i, i, i wykłócać. Przegrała to przegrała, przyjmujemy to na klatę, myślę, że każdy, kto oglądał walkę, wie jak było. Nie wiem, czemu sędziowie tak zdecydowali, nie jestem sędzią, ale wydaje mi się, że the verdict był, powinien być inny i tyle.
Jesteśmy tydzień po tym wydarzeniu, kurz bitewny jeszcze się utrzymuje i czy możemy już teraz powiedzieć, jaki był plan na tą walkę?
Wiesz co? E, plan był taki, że przede wszystkim chcieliśmy unikać obaleń, nie? No bo legendarne zapasy naszej przeciwniczki były tak znane i ona je tak po prostu wy-, wyniosła na taki poziom, jakby po prostu miała medal na Igrzyskach Olimpijskich. Ja to się śmieję, bo ja jestem zapaśnikiem, całe życie byłem i gdzieś tam moi znajomi zapaśnicy, no to po prostu, no boli ich to, że przychodzi taka osoba i mówi, że jest zapaśniczką, że tamto, a tak naprawdę z zapasami to może miała wspólnego tyle, że poszła pewnie na trzy treningi, ale to już nie, nie jest moja, moja kwestia, bo to jest ona, jej ego i tak dalej, ja się nie chcę tutaj wtrażalać w jej życie, byleby mnie to nie dotyczyło, bo ja nie szanuję takiego czegoś i, i nie, nie popieram takiego zachowania. A jaka była, jakie, wracając do tematu, jaki był plan? Trzymać walkę w stójce, zaznaczać ciosy, bić kombinacjami, gdzieś tam na początku wyczuć. No i też mieliśmy plan taki, że w każdej rundzie spróbować gdzieś tam obalić, bo jak ona chciała obalać, to zapaśnika najłatwiej zaskoczyć, jak się go po prostu spróbuje obalić. I to wyszło w drugiej rundzie, szkoda, że nie wyszło w pierwszej, w trzeciej nie musiało wychodzić, bo w stójce już tak było dobrze. No ale plan był taki, wyszło inaczej, ale i tak no nie ma Marcin nic do zarzucenia. No trochę mi szkoda, że gdzieś tam y, miała ten lęk trochę na początku pierwszej rundy, że gdzieś tam nie ruszyła do przodu tak jak, tak jak powinna, bo chciałem, żeby poszła pewna siebie, bo poszłaby od razu y, na sto procent, to ona by wytrzymała kondycyjnie, myślę, dużo lepiej niż jej przeciwniczka, bo to jest jej mocna strona. No ale tak jak mówię, no Marta jest jeszcze młodą zawodniczką, wiesz, krótko trenuje, to jest kolejne dobre doświadczenie dla niej, kolejna trzyrundowa walka, co daje jej multum gdzieś tam rzeczy w głowie, które może sobie poprawić i, i, i które już doświadczyła i które następnym razem możliwe, że już nie, nie popełni, nie?
Można powiedzieć, że to była najlepsza walka w wykonaniu Marty?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Tak jak jej poprzednia walka była najlepsza, poprzednia też była najlepsza, to myślę, że ta też była najlepsza, bo znowu pokazała przekrojowo, już nie mówiąc od werdyktu i od jej przeciwniczki, od tego wszystkiego, całej tej szopki, to myślę, że znowu pokazała gdzieś tam najlepszą wersję siebie, bo i były zapasy, obalenia, i było znowu, znowu no, było pełnoprawne M M A i myślę, że jak na to, jak Marta robi postępy, no to już niedługo po prostu nie będzie miała gdzieś tam w tych frikach dla siebie żadnej konkurencji, łącznie mówię z, z Anielą i, i, i tak dalej.
Mhm. Odnośnie planu na tą walkę, yy, czyli w, ile, w ilu procentach ona zrealizowała ten plan, jakbyś to ocenił?
Wiesz to, no ciężko ocenić w ilu procentach, wiesz, walka, jest plan taki, jest jeden cios, nie wiem, potknięcie, jedno obalenie i plan się zmienia, wiesz. Co rundę zmienialiśmy ten plan, także myślę, że z rundy na rundę ona słuchała i robiła to coraz lepiej. Wiadomo, zawsze może być lepiej, ale nikt nie jest jakby maszyną, no nikt, nikt, nikt od razu nie zrobi wszystkiego, dla mnie i tak pokazała się super. Szkoda mi jej, że przegrała, bo jestem jej trenerem, przyjacielem, długo się już znamy i po prostu zasłużyła na to zwycięstwo już nie tylko walką, tylko tym, jak podchodzi do tego wszystkiego, jak się przygotowywała, no i jak zawalczyła, jak się wypowiada i tak dalej. Myślę, że zresztą nie, nie muszę mówić, wejdźcie sobie na komentarze, obojętnie gdzie, pod czym, obojętnie gdzie związany z tym walką, to tam jest jakby werdykt ludzi, bo to po to się walczy we frikach, żeby ludzie mieli z tego gdzieś tam ubaw, mieli z tego gdzieś tam y, jakiś tam fan, no i, i żeby im się podobało, nie? A, a wiem, jakie były komentarze, wiem, jak odebrali to ludzie i myślę, że to jest najważniejsze, nie?
Właśnie, odnośnie emocji, yy, po yy, Fame piętnaście Marta wyszła zapłakana z hali z Atlas Areny w Łodzi. Jak myślisz, czym to było podyktowane?
No kurde, jak przegrywasz walkę, jesteś dziewczyną, jesteś młodą dziewczyną, masz jakieś tam uczucia, emocje, po walce wieczoru, gdzie ogląda to miliony ludzi, no to no kurde, nie masz co dziwić, no kurde, że sobie popłakała. I tak można powiedzieć, dobra, popłakała, weszła z sali, ale na drugi dzień rozmawialiśmy i już było zero gdzieś tam jęków, takich rzeczy, nie było jakiegoś tam narzekania, marudzenia, albo nie wiem, kończenia trenowania, jakiegoś takiego, wiesz, spokój po prostu, zrozumiała też. Du- dużo właśnie zasługa ma to, że ludzie, którzy gdzieś tam obserwują ją, fame i tak dalej, i tak dalej, po prostu na pewno dali jej też takie wsparcie, no po prostu zasłużyła na to, nie?
E, Norbert, odnośnie przyszłości. Współpracujesz dalej z Martą? Przygotowujecie się do następnych walk?
Współ- no, współpracujemy na pewno, a odnośnie następnych walk na razie nic nie wiemy. No, do końca roku na pewno jest spokój, bo już jest tylko jedna gala. Także będziemy myśleć na przyszły rok, nie? No, na pewno, na pewno nie, jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa z Martą, nie?
Rozumiem. Norbert, dziękuję bardzo za to podsumowanie. Wszystkiego dobrego.